Siemaneczko, z tej strony AnteK, witam Was w kolejnym vlogu. Na początku chciałbym Was bardzo przeprosić, że jestem tak troszeczkę rozebrany, ale jest strasznie gorąco. Strasznie. 1 lipca i mamy chyba 31 stopni teraz. Jest godzina, nie wiem, 15, tak więc cienia nie ma za wiele, a robota w stajni jest. Ata w tym momencie robi coś z końmi. A ja zbieram obornik do przyczepy, żeby wywieźć zaraz do sąsiadów i uszczęśliwić rolnika, który będzie miał po prostu nawóz. I co? Jak wiecie, Ata kończy z nagrywaniem vlogów. I teraz wam powiem tak. Ja o zakończeniu nagrywania vlogów, tak, myślałem już dosyć dawno. I generalnie miałem to zrobić już jakiś czas temu, ale Laura gdzieś mi tam mówiła po prostu, że robię to w miarę regularnie. No nie patrząc na ten ostatni miesiąc, bo wleciał tylko jeden vlog tak naprawdę, ale gdzieś tam, no nie wiem, widzę te komentarze od was, że nie ma we mnie werwy, nie ma we mnie życia, że słabo się to ogląda. Oczywiście tych komentarzy było kilka, tak? Jest sporo wiadomości od ludzi, którzy piszą nam właśnie, że fajnie się nas ogląda, fajnie nas słucha się i w ogóle, że jesteśmy dla nich takimi, wiecie, komfort osobami i w ogóle. Ale powiem wam szczerze, że kurczę, ja gdzieś tam tego zapału do tego vlogowania troszkę straciłem. Może za bardzo się napaliłem, może liczyłem, że to, nie wiem, gdzieś mi się tam rozwinę się w tym nieco bardziej, że wiecie, będzie więcej tych wyświetleń, więcej tych subów. Znaczy suby nie są akurat ważne, tylko te wyświetlenia, nie? Też pewnie przez ten brak regularności, brak po prostu robienia czegoś takiego, wiecie, szokującego, przyciągającego uwagę. Może po prostu to jest problem, że u mnie te vlogi są raczej takie monotonne. Też wiecie, ja tutaj niczego nie udaję. Nie okłamuję was, jak co niektórzy influ, czy tam osoby, które oglądacie gdzieś tam na YouTube. Ja nie mówię, że wszyscy oczywiście, tylko część, nie? No po prostu kłamią, wszystko tak koloryzują, że wszystko jest super idealnie, a nie mówią wam o wielu rzeczach, a my o tych rzeczach na przykład wiemy, bo znamy ludzi i w ogóle dowiadujemy się takich cudów, że jakbyście się o tym dowiedzieli, to normalnie głowa mała. Ja jak mi coś koń odwali, to wam mówię. Z ostatnich takich sytuacji co to było? Sullivan wtedy na tym terenie. Nawet robiliśmy przez chwilę live'a na Instagramie.
Także widzieliście. Odniosłem się później do tego wszystkiego na relacjach. Powiedziałem o tym we vlogu, co się działo i w ogóle. Słuchajcie, a <laughs> równie dobrze mógłbym to wszystko wyciąć. Oczywiście tego live'a usunąłem, nie? Z Instagrama, żeby po prostu, wiecie, ktoś tam nie robił sobie z tego jakichś shotów, bo wiecie, jacy są ludzie teraz, ale odniosłem się do wszystkiego. We vlogu też o tym powiedziałem, a mogłem tego... No mogłem po prostu powycinać wszystko, albo po prostu o tym nie mówić. Tak samo wtedy co jechałem z Sullivanem na Sarny, pamiętacie? On mi tam też odwalał. I też to dodałem. A mógłbym powiedzieć, że super, zarąbisty koń, zrobił to, to, tamto, siamto, owamto, jest taki, śmaki, owaki. Słuchajcie, wiecie, jakby ja tutaj nie muszę robić żadnego show, bo ja po prostu nie lubię. I jakby pokazuję wam wszystko tak, jak jest. Oczywiście, no też nie wszystko, no bo kto z was chciałby oglądać, jak, nie wiem, codziennie zbieramy kupy końskie, tak? Czy robimy jedzenie, jak zmieniamy im po prostu dietę, kto ile je, bo wiecie, tam niektóre po prostu produkty się rotują, jedni mogą jeść więcej, drudzy mniej, tak, tą pracę z ziemi cały czas, znaczy inaczej, zapewne pracę z ziemi Aty wiele osób chciałoby oglądać, wiele osób to interesuje, bo robi to fajnie, naprawdę. Ja się też od niej uczę. No ale co? I stwierdziłem, że daję sobie 2 miesiące. Licząc od dzisiaj, od 1 lipca do 1 września będę cały czas robił te vlogi, ale jeśli po prostu nie osiągnę... A nie, przepraszam, czekajcie. Jeszcze wrócę do czegoś, co zacząłem, a... Znaczy do tematu, który poruszyłem, a jakby nie zagłębiłem się w niego. Mówiłem tam, że więcej wyświetleń w ogóle. Słuchajcie, to też nie jest tak, że ja uważam, że mam mało wyświetleń, bo na przykład, znaczy dla mnie, jak jest te 300 wyświetleń pod jakimś filmem, to wiecie, to jest no, masa ludzi. Wyobraźcie sobie, że stoicie, nie wiem, czekajcie, a tam mnie woła. No i wracając do tego, co mówiłem. No, słuchajcie, 300 wyświetleń. Wyobraźcie sobie, że jesteście na jakiejś sali, a przed wami jest 300 osób. To jest bardzo dużo. 50 to jest dużo. Tak więc, wiecie, to jakby to nie jest tak, że ja na to narzekam, ale z drugiej strony przekłada się to gdzieś tam na te zarobki. No to zaraz trafi się osoba, która powie, no pewnie hajs się nie zgadza z tego YouTube'a. No słuchajcie, no co wam będę mówił? No nie zgadza się. Na takich wyświetleniach, powiedzmy, jak ja mam, z których ja i tak jestem zadowolony, bo się nie spodziewałem, że w ogóle ktokolwiek będzie chciał mnie oglądać.
To coś tam jednak jest. Dobrym miesiącem takim był wyjazd do Bluniw, ponieważ tam się, no tam było 1200 wyświetleń i 1000 i te zarobki fajnie podskoczyły. Ale mówiąc Wam szczerze, moje dwie ostatnie wypłaty z YouTube'a, jak wiecie, żeby przyszedł przelew z AdSense akurat, z Google'a, trzeba przekroczyć próg 300 zł. To u mnie wypłata była w październiku tamtego roku i teraz w czerwcu. I nie były to wypłaty po 1000 zł, tylko 300 coś i 340. No to październik, no to w 8 miesięcy, nie mogę powiedzieć, że w 8 miesięcy 6 stówek, no bo tamto, co odebrałem jakby w październiku, się zbierało za miesiące wcześniej. No to inaczej, o, od listopada do czerwca, no to mamy 8 miesięcy, tak? 300 zł. No to wiecie, patrząc na to, ile czasami trzeba poświęcić czasu na nagranie dobrego vloga, mówiąc dobry vlog, chodzi mi o takie vlogi, gdzie jest naprawdę kilka fajnych ujęć, nagrywa się powiedzmy z kilku kamer, jest tam też dron, przez co później dużo dłużej się to wszystko montuje i w ogóle, no trzeba na to poświęcić kupę, kupę czasu. Oczywiście u mnie mało który vlog jest na tyle powiedzmy fajny, że są właśnie te kilka kamer, te ujęcia i w ogóle. No ale wiecie, planowanie niektórych rzeczy, właśnie montaż, nagrywanie, bla, bla, bla. To jest naprawdę czas. Więc delikatnie mówiąc, no, straciło to dla mnie jako taki sens, jakby okej, robię to też z przyjemności gdzieś tam, tak, bo tak, jest to też taka dla nas powiedzmy fajna pamiątka gdzieś tam na przyszłość, albo żeby Olinkowi pokazać, jak to kiedyś było. Tak więc nawet jeśli przestanę nagrywać vlogi, no to nie jest tak, że kanał zostanie usunięty, tylko te wszystkie filmy oczywiście będą, nie? Chyba powiedziałem Wam o wszystkim. No i wiecie, jest masa wydatków tutaj w stajni, tak? Więc nawet to co ja powiedzmy zarobiłem, to jest pikuś, jeśli chodzi o te, co... O, lizawka, horse licks.
Ale jest uwalona cała moja ręka. Nie wiem, gdzie to położyć.
No tutaj połóż gdzieś na tym, no nie, na cieniu, zaraz to się umyje.
Na słońcu.
No. No i zgubiłem wątek.
O tych pieniądzach, aha, o tych wydatkach, no, że tak naprawdę mi się bardziej opłaca gdzieś, powiedzmy, pójść w jeden dzień dodatkowy w miesiącu i zarobię po prostu więcej niż z tego YouTube'a, nie? Czy będę w pracy na nadgodzinach jedną służbę, to już mi wychodzi więcej. Tak więc wiecie, no mogę ten czas poświęcić na coś innego, w sensie czas, który... No bo jakby nagrywanie, no to i tak się jest w stajni, nie? To dobra, no ale wiecie, ten montaż i w ogóle, przesłuchiwanie, przeglądanie tego jeszcze raz. No mógłbym to poświęcić na coś innego, szczególnie, że zaraz, wiecie, mamy dziecko. To jest też sezon, człowiek by chciał na motor pójść. Co będę mówił? Daję sobie 2 miesiące. Nie będę mówił tak brzydko, że wam. Bo nie, po prostu daję sobie. Postaram się przez te 2 miesiące te vlogi robić po prostu nieco lepiej, fajniej, bardziej interesująco dla was. Jeśli to po prostu nie przyniesie żadnych efektów, to z dniem 1 września, tak jak wleci, powiedzmy, no do 1 września nie będzie jakiejś tam poprawy, no to po prostu sobie to odpuszczę. No najwidoczniej to nie jest dla mnie. Wiecie, jakbym sobie kupował, kurde, konie za miliony, sprzęt za miliony, byśmy tutaj stawiali Bóg wie co i byście oglądali, bo to się ogląda, nie? Jak ktoś wydaje pieniądze grubo i robi coś fajnego, no to by na pewno miało oglądalność. No ale my tak nie mamy. My nie ściemniamy, tak jak wam mówiłem. Teraz akurat na przykład mamy problem, bo trzeba ogarnąć siano, a jest od tamtego momentu, gdzie wam mówiłem, że jest problem z naszym rolnikiem, no to naprawdę w okolicy jest ciężko. Ostatnio jechałem po siano godzinę w jedną stronę i przywiozłem tylko 2 baloty, nie? Także no. Także szukamy teraz też swojego stałego dostawcy. Dzisiaj akurat będziemy jechali do Czech, do tego gościa, od którego mieliśmy kiedyś. Tam to siano było średnie, a teraz jest z pokosu z tego roku, więc nie miało kontaktu w ogóle, wiecie, z jakimiś takimi mega deszczami, jak wtedy była powódź i w ogóle. Także tutaj jest taki, powiedzmy, pewniak, nie? Że no będzie suche, nie będzie trzeba z niego za dużo wyrzucać. No, także czas dla mnie, 2 miesiące, nic się nie zmieni. Kończymy z vlogowaniem. Raz na ruski rok będzie jakiś live, żebyśmy sobie mogli pogadać. No ewentualnie we wrześniu bądź w październiku wrzucę jeszcze tak film jako publiczny, taką pamiątkę z naszych tych wakacji wrześniowych, na które mamy jechać, które mam nadzieję, że wypalą. No i co, to było na tyle tych moich pogaduch tutaj do Was. Jeśli zostaliście do końca, jest mi bardzo miło, że chciało Wam się tego słuchać. No, tak więc do zobaczenia w kolejnym materiale. Mam nadzieję, że uda mi się, wiecie, to z taką energią nagrywać i w ogóle, i że jakoś te 2 miesiące zlecą miło mi oraz Wam. Tak więc trzymajcie się, do następnego. Hej!